Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć!
Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj y, mamy dla was drugi odcinek z gry LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. Y, słuchajcie, y, niestety to tak naprawdę jest nasz trochę trzeci odcinek, bo z Adamem nagrywaliśmy drugi i niestety coś zbambiczyliśmy i jak gdyby...
Trzeci? Tak. I ekran się nie nagrał, niestety.
Tak, y, obraz nam się nie, na, nie nagrał, mamy tylko głos z tamtego, także słuchajcie, i nie, nie ma jak gdyby łatwej y, opcji, żeby...
Żeby to znowu z- zrobić tak jakby.
Tak, zresztą to, to, to by było trochę dziwne, jakbyśmy drugi raz grali te same plansze, gdzie jak gdyby już je przeszliśmy wcześniej, y, nie byłoby takiego efektu zaskoczenia dla nas.
No to tak to.
Także z grubsza wam możemy powiedzieć, co tam się wydarzyło. Y, więc tak, y, generalnie słuchajcie, y, pierwszy odcinek skończył się bodajże na tym, że królową Amidalę, tak, no to zrobiliśmy to.
No to jak? Yy, że mieliśmy odbić yy, królową. Tak.
Później wsiedliśmy na taki wielki statek i mieliśmy lecieć na specjalną planetę bodajże Coruscant.
Ale nie było paliwa?
Z...
Czy czego?
Nie, coś, zepsuł nam się chyba hipernapęd, coś takiego.
O, właśnie.
I musieliśmy wylądować na Tatooine, gdzie właśnie spotkaliśmy, słuchajcie, tego młodego Anakina Skywalkera, którym ja tutaj gram. Zobaczcie.
Który wygrał wyścig. My graliśmy, no.
Właściwie my, myśmy sterowali, wyścig jest świetny, szkoda, że tego nie pokazaliśmy, ale z drugiej strony na pewno wie, wiele...
Więcej wyścigów będzie.
Tak, i wielu z was jak gdyby yy, tak, plus będzie chciało samemu, jak gdyby grając w tą grę, będzie jakiś tam element zaskoczenia, a nie, że wszystko zobaczycie u nas na kanale.
Kojarzy. No tak.
Dobra, tak czy siak, słuchajcie, w tej chwili mamy wrócić do swojego statku yy, w okolicy Mos Espa, to jest... O, czekaj, tu coś mogę wskoczyć. Hyc, hyc.
O.
Czy tu jest skrót jakiś?
Lewo, prawo.
A, na górę. Ej, mogę tak.
Tu.
Spoko, jakiś parkour. A czy Anakin jest w stanie się rozpędzić, żeby trochę szybciej biegł? Tak średnio. Tak średnio bym powiedział. Okej, co jak tutaj stanę? Tutaj. Ale czemu pokazuję w tym? Aha. Jakiś taki średni ten skrócik.
Tu.
O, jest Wat. Tak, czy to, to jest tylko gościu podobny do niego? Sam nie wiem.
Chyba podobne. Czekaj, bo teraz ja muszę się tam dostać.
Ja myślę, że albo... A nie, rozpędza się, zobacz.
Zaprogramowano.
I co? Będzie?
Tak.
Do Senatu.
O.
Anakin, padnij! Szybko! Każ im uciekać!
W końcu... E, co o jesteś? W końcu ujawniliśmy się przed Jedi. Ruszaj za nimi, mój młody uczniu. Wiesz, co robić.
No w filmie pamiętam, jak oglądałem pierwszy raz, to Darth Maul to była moja ulubiona postać. Czekaj, yy, naciśnij ten, aby otworzyć holoprojektor i udaj się do swojego celu.
Jeśli zdołamy uniknąć walki z innymi obcymi w kapturach, może tym razem dotrzemy na Coruscant.
Dobra.
Coruscant.
Na Coruscant, tak. Yy, musisz wcisnąć przestrzeń Coruscant?
Aczkolwiek ten akurat nieznajomy był chyba lordem Sith.
Nie, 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 nie na przestrzeń. Na dole jest yy, wykrzyknik.
Nic. Czekaj, bo tu tak jakby klocki są?
Czyli
Nie, to droga.
wszędzie, tak. Yy, czy na pewno chcesz? Tak jest. Ja, ja też?
E, tak.
Dobra.
Jest. Wow. O!
Ciuj, odpalaj hipernapęd.
Możemy? Tak. Mm.
Ej, gdzie ty jesteś?
Czekaj, mogę na dół?
Można tak zniknąć?
O, wow.
Coruscant, dzielnica federalna.
Jak ładnie wszystko się świeci.
Tak, ta planeta w ogóle jest bardzo ciekawa, bo to jest... Na całej planecie jest jedno wielkie miasto.
No proszę, osobiste powitanie od samego senatora Palpatina.
Cześć, może? Wszędzie są wieżowce.
Wyjaśnijmy jak najszybciej sytuację na Naboo.
Super.
Mój lud czeka na ratunek.
Witam, wasza wysokość, mistrzu Jedi.
Czy tu?
No dobra.
O!
O, grasz tą. To czekaj. O, przepraszam, Anakinie.
A to co to?
Co to jest w ogóle?
Statek.
Nie, to my nie chcemy użyć tego. Do Senatu musimy się udać, tak? Mamy porozmawiać tutaj do Senatu i włączy nam się tryb.
Tak.
A przynajmniej powinien się włączyć. O właśnie.
Jest.
Co to już?
Wspaniale widzieć, że żyjesz, wasza wysokość.
No.
Po zerwaniu łączności zaczęliśmy się obawiać najgorszego. Z niecierpliwością czekam na wieści w kwestii Naboo.
Najgorszego, czyli...
Wasza wysokość, czy zechcesz towarzyszyć mi w Senacie, gdzie przedyskutujemy sprawę?
No dobra.
Uh.
Ale wiesz co, Adam, widzę, że ty jesteś taki malutki na tym, musisz
Czy może tu?
Wielki kanclerz Valorum
usiąść trochę wyżej.
O, jest.
zwołał specjalne posiedzenie, na którym przedyskutujemy sytuację na Naboo.
O właśnie. Eee, zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj nam pokazuje.
Ale muszę być szczery, jego władza nie sięga daleko.
Idź za Palpatinem. No dobra.
Wątpliwe, żeby Senat jakkolwiek zareagował na inwazję. Uważam, że najlepiej będzie, jeśli wasza wysokość zasugeruje wybór nowego wielkiego kanclerza, który przejmie kontrolę i da nam sprawiedliwość. Wspaniale, możemy kontynuować. Na czym to ja...
No i co?
Dobra, słuchaj, ja idę za nim, żeby to jakoś szło. On tu strasznie pomału. Ty możesz tam odcykać, czy jest jakiś...
Klocek?
Ach, jesteśmy więc. Te transportowce zabiorą nas do budynku Senatu.
No jak, jesteśmy w tym samym miejscu. A, dobra.
Muszę jeszcze zająć się pewnymi kwestiami. Tak więc w dogodnej chwili
Dobra, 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 dobra.
Jakimi kwestiami Palpatine?
zapraszam do swojego gabinetu.
Czekaj, chodź tu. To nas przeniosło, czy co to jest? Nie.
E.
Dobra, dawać do, do taksy. Budynek Senatu na Coruscant. Jeszcze mamy do wyboru północne lądowisko, świątynię Jedi, wschodnią dzielnicę. Jejku, ile miejsc. Dobra. Weźmy w takim razie na Coruscant.
O.
Do budynku Senatu, tak? To wybrałem?
Tak. Chyba. Tak.
Dzielnica federalna, post i taksówek. Ale budynek. Aż nie mogę do góry spojrzeć. Turu, turu, tu, tu.
Ale patrz na to. Jak mam lampę i rzucę nią w górę, to wszystkie y, pieniążki spadają na dół.
Dawaj.
A, czas najwyższy.
No tak powinno być. Ty, a ja wszedłem do środka, a ciebie nie przyniosło jeszcze.
Czy możemy rozpoczynać spotkanie?
Teraz cię przyniesie, uwaga. Tak jest.
Tak.
Musimy szybko coś zrobić i powstrzymać Federację.
Spokój! Spokój!
Czcigodni przedstawiciele Republiki, wnioskuję o wotum nieufności dla wielkiego kanclerza Valorum.
Spokój! Spokój!
Postanowiłam, że wrócę na Naboo.
Proszę, wasza wysokość, zostań tu, gdzie jest bezpiecznie.
Przyjmuję Anakina jako swego padałana.
Nie czas teraz na to. Ruszaj z królową na Naboo i odkryj tajemnicę Sithów.
Mglista przyszłość chłopca jest.
Okej. Wróć do oto Gunga na Naboo i poproś bossa tego o pomoc.
Naprawdę sądzisz, że przekonamy bossa Nasa, żeby pomógł wasza wysokość?
A mamy inne wyjście?
No dobra, czyli tutaj...
Wierzę, że zdołamy go namierzyć.
Co, znowu do taksy?
No bo tak.
Jakaś ta misja mega powtarzalna. To czekaj.
No chyba po prostu nas wprowadza do taksi.
Północne lądowisko.
Nie, Wojtek! <laughs> Czekaj, co? Ja też muszę. A.
Czekaj, czekaj. Nie, ja już jestem w innym miejscu, tak? A...
Osobno jesteśmy.
E, ciekawe.
Czekaj, to północne lądowisko, tak.
Tak.
Ale fajne, że możemy się tak rozdzielić na jednej planecie.
No. Ciekawe, czy jedna osoba może lecieć na inną planetę, a druga zostać tu. <laughs> To, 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 to mapa galaktyki. A, ja mogę po prostu wejść, tak? I mamy Coruscant, mamy Naboo i mamy Tatooine odkryte.
Na Naboo. O!
Dobra. Klikam tutaj. Yy, Na, na jezioro.
Jezioro.
Tak jest. A, to ciebie też przyniesie. Dobra, to jest miejsce chyba... Tak, tak, to jest yy, dokładnie...
Byliśmy tu.
Tak, tak, tak. Możemy to przebiec tutaj szybciej. Tutaj widzę dwanaście metrów. Znów musimy zanurkować.
O, patrz to.
Tak.
Tak.
Dobra, musimy go odnaleźć. On gdzieś tutaj jest w sali tronowej.
Nikogo tutaj nie ma.
Let's go. czterdzieści dwa metry, zdaje się.
Tu.
No. Let's go. Okej, to czekaj, byliśmy w tej lokalizacji.
Tu też jest pusto. Czyżby zostali schwytani?
Całkiem możliwe. Albo uciekli.
Ty, przecież oni na wojnę się szykowali.
A no tak. Czekaj, jak tu?
Skoro tutaj nie, nic już nie mamy.
Mamy się wrócić?
Znajdź święte miejsce Gungan. <laughs> Okej.
O, jestem.
Jejku, jaka misja. Trzeba było w jedno miejsce i z powrotem. <laughs> Praktycznie nikogo po drodze nie było.
Tutaj Moisa znalazła tajne wyjście.
A, dobra, teraz możemy tutaj na Naboo Da radę to rozwalić?
Do świętego miejsca. Wie, że tu gdzieś jest.
O, klocek na górze.
Ty no, klocek klockiem, ale...
Czekaj, tu musisz chyba rozwalić, wiesz?
Możesz się zmienić. Kim tam chcesz. Ja tu widzę, że tutaj coś jest do zbudowania. I to będzie jakiś klucz. Albo jakiś coś...
O! Mam.
Popychacz.
I to się nazywa ruszyć głową.
Okej, jest tajemne przejście. I teraz co dalej?
Jar Jar Binks lepiej niech ma powód dobry.
Okej, powinno cię przenieść. Oni tutaj chyba trafiliśmy na zebranie.
Tak.
To Isa to!
To ja jestem Amidala.
Nie! Ja jestem Amidala.
Ja jestem Amidala.
Nie! Ja jestem Amidala.
Dobra, Kwikuni Amidala.
Ja jestem Amidala.
Ja jestem!
Wybaczcie kłamstwa, musiałam dbać o swoje bezpieczeństwo. Jeśli nie zaczniemy działać, wszystko przepadnie. Błagam, pomóżcie nam.
Może Maisy będą w przyjaźni.
Ruszajmy do pałacu. Musimy zaatakować ich statek i stawić czoła wicekrólowi.
No dobra. To zaraz. Tutaj możemy wskoczyć. Czy ja z buta tutaj szybko przebiegnę?
<laughs>
A czemu mi pokazuje jeszcze jakąś misję? O co tu chodzi?
Bo to jest ta chyba dodatkowa.
Aha, tak, tak, bo tam yy, właśnie zaakceptowaliśmy. Czy ja to mogę usunąć? Zdaje się aktywne misje, tak? I to jakoś usunąć. Śledź. To jest A. A jak nie chcę śledzić, to co?
Mm.
To B. <laughs> Powiedzmy, dobra.
Yy.
Ty to włączyłeś?
Mm?
Okej.
Ani ukryj się! Już!
Do statków, szybko!
Będzie bezpieczny.
Wicekról powinien być w sali tronowej.
Zajmiemy się tym.
Pójdziemy naokoło.
Uważaj i pamiętaj swoje szkolenie, Obi.
No dobra. Uwaga, uwaga.
Jaki duży ma pasek życia.
A oprócz tego ma jeszcze trzy jakieś tarcze. Podnieś. Okej.
I w niego.
Prawym i co? No dobra, ale jak wyceluję... A, w ten sposób, dobra. Przytrzymaj L T, aby celować mieczem świetlnym, dobra.
I też mogę nim rzucić, tak?
Tak.
Super. Ło.
Uważaj.
O kurczę.
Ej, bo ja nie mogę się ruszać. Nie, nie mogę.
A, czyli to, to jest, to będzie jakiś pojedynek tutaj.
Jakby solo.
Dobra, dobra, dobra. Chodu! Ty, rozwalił mnie. Pojawię się? Dobra, jestem. Unikaj nadchodzących ataków. Dobra, spróbuj użyć yy, lewo, prawo, wykonać unik, blok. Dobra. Dobra, był unik. Co, we dwójkę?
A!
Ty, silny jest. O, Y, dobra. Czekaj, czekaj, bo ty, ty z nim walczysz. Chodu!
Ucieka nam.
O, ucieka.
Mamy towarzystwo!
O. Jak?
Blokuj.
szesnaście droidów? Jest, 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 jest i ciach. Ale szybciutko ich rozwaliliśmy.
Jesteśmy przecież Jedi.
Dobra, gdzie jestem? Tutaj. Ścigaj Dartha Maula. Przez rafinerię plazmy.
O, te twoje robociki, co mówili, że są fajne.
Tak, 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 tak. Czekaj, czekaj. No, gin. Ym, a jak ja mam tam... A dobra, jest winda jakaś. Szybko, szybko.
O. <laughs>
No nie, rozwaliłeś jedynego... A, myślałem, że to był jedyny gościu. <laughs> Jedynego operatora, tak.
Który nas zaprowadzi.
Znów droidy, mistrzu.
Jeszcze droidy? Czy bym spróbował tym Y-iem? O właśnie, to jest jakieś combo.
Czekaj. Mm. O, z dwóch stron.
A tak!
Nie! Spadłem!
Bo on cię zrzucił. Zrobił taki gest, że wiesz, rękę wystawił.
Wow.
No i natknąć. I co teraz?
Jak niszczy.
Wow. Będziemy musieli skakać chyba po tych tych. Tam były takie dingsy.
Oj, laserowe drzwi.
Bawi się. Chodź, nie możemy mu na to pozwolić.
Czekaj. Dobra, ja tuż za tobą.
O, nie! Jak ja to zrobiłem?
Chyba musisz odpowiednio się... Patrzeć się na, na tego, na którego chcesz skoczyć, wiesz? Coś takiego. Ojej, droidów.
Jestem.
Czekaj, czekaj, nie, bo mnie... Dobra, jest serducho.
Szybko dalej! A znowu zniszczył.
Co jest grane?
Okej.
Co za skok. Mnie by nie starczyło sił.
O, mogę iść blok.
Znajdźmy jakąś inną drogę do niego.
No dobra, znajdźmy jakąś inną drogę. Tutaj coś jest. Nie!
Górą!
Ajajaj.
Nie.
Dobra, ja poszedłem gdzieś tu w prawo i są tu jakieś elementy, które będę mógł... Możesz pójść w drugą stronę i coś zbudować, albo... Co mnie tu namierza? Co to ma być?
Mam tu przejście, zobacz.
Mam jakiś element. Dobra, dobra, dobra.
Wojtek, mam.
I dzięki temu jesteś w stanie przejść gdzieś, czy...
Chyba tak.
Bo mnie chyba do góry wyśle.
Jestem.
Jedi robi co musi, używając tego, co posiada.
W takim razie... A on zeskoczył do ciebie. Przed sekundą był koło mnie. To czekaj, ja też zejdę.
Ale kombosy.
Qui-Gon! Jestem. I tutaj, w plecy.
Nie!
Patrz, jak ucieka.
A.
Te bariery są bardzo niebezpieczne.
No nie.
Ostrożnie.
Zepsuta.
Więc otworzymy ją ręcznie.
No tu.
Coś trzeba zrobić? Tutaj też? Też. Moco, przybywaj.
I w górę? Już.
No i co? Okej.
No dostał.
Znowu? Co tym razem? To jest chyba czasowe.
Tu też?
Znowu? Cierpliwości, padałanie.
Cierpliwość.
Pokonamy tę przeszkodę.
Nie. Nie. Stop.
A, coś tu jest. Dobra. Ten dings ma trafić tu. Jeszcze czerwony.
A czerwony co zgubiłem? Nie, gdzie to jest? Nie, tu.
Żółty mam. Nie, nie, nie.
Na górę i zielony.
To są. Będzie.
Jest.
Unieś swój miecz, Obi-Wanie.
Ale dostał.
Zostałem zone-shotowany.
Patrz, jak blokuje. Blok za blokiem. Nie, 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 nie. Chcę tu, tu, tu. Uwaga. Co to był za atak?
Zaczynam mieć dosyć, mistrzu.
Ja spróbuję z daleka rzucać w niego.
Moc jest z nami. Zwyciężymy.
Uważaj, uważaj, uważaj.
O!
Po nim.
A! A tu jest. <laughs> Nie!
Obi-Wanie, obiecaj, że wyszkolisz chłopaka.
Qui-Gon!
Tak, mistrzu.
Mm. Ale wredny atak. O!
No to kosz.
To koniec tego małego powstania, wasza wysokość.
Wicekrólu, to wasza okupacja dobiegła końca.
Za nią! To tylko zmyłka!
A teraz, wicekrólu, omówimy nowy traktat.
Musimy coś zrobić, Artu! Ups! Jest na autopilocie!
Nie mógł wziąć swojego statku?
Gangany wojowniki! Majsy gotowe zrobić swoje zadanie.
Mój walczyć, mieć wielką, wielką armię!
Generał Jar Jar! Moisy muszą wyruszać już na bitwopole!
No i dobra. Status poziomu, mały problem. Okej, czyli udało się to. I teraz yy, następna rzecz, jaka będzie, to wielka bitwa z masą przecież tych.
Droidów.
Tak jest. Okej, czy nam się coś tutaj udało, czy...
Nie, właśnie bardzo mało.
Malutko zdobyliśmy, nie? Zaraz się okaże. Okej, tutaj coś pominęliśmy. Mini zestawy, cokolwiek?
Też. Mm.
Nic żeśmy nie znaleźli, <laughs> okej. Postacie i statki, jakieś nowości. Bez peleryny. Qui-Gon Jinn też chyba bez peleryny.
O!
Okej.
O, to droideka, tak się nazywa. Ten taki, e, który się toczy.
Już, Jar Jar! Moisy muszą iść do reszty.
No dobra. Okej, no to słuchajcie, myślę, że to jest idealny moment na za- zakończenie tego dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jak wam się podobało, albo łapki w dół, je- jeśli nie. I co? Widzimy się z wami w jakimś następnym odcinku. Do zobaczenia!
Narka!